Cześć moi mili, witam Was serdecznie w kolejnej historii, o którą bardzo wiele próśb pojawiło się w komentarzach. Dzisiaj będę mówić Wam o człowieku zdecydowanie wielkim, ale też na pewno niełatwym. Był to bowiem człowiek, który na pewno był jednym z najlepszych aktorów swojego pokolenia. Bardzo często grywał czarne charaktery i bardzo to lubił. Prywatnie, a także zawodowo bywał też porywczy, wybuchowy i zupełnie nieprzewidywalny. Bardzo często prowokował swoich przyjaciół i współpracowników na planie. Lubił również wchodzić w drobne konflikty. Nie przeszkadzało mu to idealnie wcielać się w rolę. Miał też niesamowitą słabość do kobiet. Właściwie nie potrafił przejść obok nich obojętnie. Lubił także rozrywkowy tryb życia. Papierosy i alkohol bywały jego przyjaciółmi. Do dziś wiele osób nie może pogodzić się z tym, że genialny Roman Wilhelmi odszedł w wieku zaledwie pięćdziesięciu pięciu lat. Myślę, że dzisiejsza historia będzie przeplatała w sobie jego życie zawodowe i prywatne, przez co będzie naprawdę bardzo interesująca. Serdecznie Was zapraszam, byście pozostali ze mną do samego końca. Roman Wilhelmi urodził się szóstego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Przez całe swoje życie był bardzo mocno związany z matką. Jak sam podkreślał, w domu role były mocno podzielone. Matka była głównodowodzącą, a ojciec zaopatrzeniowcem. Ona była postacią dominującą, ale jednocześnie manifestowała przed nami, że najważniejszą osobą w rodzinie jest ojciec, bo to on zarabia na nasze utrzymanie. Była surowa, konsekwentna i sprawiedliwa. Nie mówiła tego, ale czuło się, że nas ogromnie kochała. Była kobietą zawsze zadbaną i elegancką. Była też zaborcza, żądająca respektu, jednak ona była mi najbliższa. Ojciec był ciągle w pracy, żądał od Romka posłuszeństwa, a jak się później okazało, synów również był tym najbardziej krnąbrnym. Choć nie można mu odmówić bystrości, był jednak po prostu łobuzem. Rodzice więc w pewnym momencie zdecydowali się oddać go do szkoły z internatem. Mieli nadzieję, że tam może poradzą sobie z jego trudnym charakterem. Nie mieli pojęcia, że w ten sposób wpłyną na jego całe przyszłe życie, ponieważ to właśnie tam po raz pierwszy, czyli w Kolegium Kujawskim księży Salezjanów, dostał pasji aktorskiej, która właśnie w tej szkole się rozpoczęła. Ale czy to było konieczne? Faktycznie chłopak wcześniej mocno narozrabiał. Nie było dnia, żeby jakaś dziewczyna nie przychodziła do nas i do rodziców i nie uskarżała się, że Roman ją ciągnie za włosy, opowiadał brat Wilhelmiego w Głosie Wielkopolskim.
Obok naszego domu był sklep delikatesowy z ogromnymi szybami. Któregoś dnia Roman wdał się w bijatykę i wpadł w szybę oraz do środka sklepu. Rodzice niewiele mogli zrobić, by wpłynąć na syna. Jego mama wspominała, że wystarczyło, by Roman spojrzał na nią ze skruszoną miną, a ona gotowa była już zapomnieć o zaplanowanej karze. Romkowi wiele uchodziło na sucho, miał spontaniczny wdzięk, kupował tym wszystkich. Ale właśnie wróćmy do tej pasji aktorskiej, która właśnie w tej szkole się rozpoczęła. Sam Roman wspominał to tak. W Aleksandrowie zetknąłem się ze szkolnym zespołem artystycznym. W jednej z kapliczek w kościele zrobiono scenę. Ksiądz Siuda, który wspaniale śpiewał na planie Zapalenie papierosów golił nam głowy na glans, potrzebował małego, lekkiego, łysego Chrystusika. Wsadził mnie do kosza, nic nie kłamie, i przenieśli mnie z jednej kulisy w drugą. Ja pamiętam do tej pory szmer tamtej publiczności, a minęło prawie pięćdziesiąt lat. Mogę więc śmiało powiedzieć, że na teatralną scenę wniesiono mnie. Wcześniej chciałem być marynarzem albo lotnikiem, jak wszyscy. Te marzenia nie spełniły się. Od chwili, gdy usłyszałem ten szmer, wiedziałem już, kim chcę być, zwierzał się Wilhelmi. No i od tamtej pory realizował swój plan. Po powrocie do domu wziął udział w konkursie recytatorskim, który zresztą bez trudu wygrał. Potem zapisał się do szkoły instruktorów ruchu amatorskiego. Po maturze przystąpił do egzaminu do szkoły aktorskiej. Na egzamin udał się jednak niedysponowany, ponieważ miał spuchniętą twarz, bolał go ząb. Oczywiście uprzedził o tym komisję, zagrał, wyrecytował i zachwycił wszystkich. Do szkoły teatralnej dostał się za pierwszym razem. Został wysłany na obóz przygotowawczy, a później przyjęty do P W S T. Po pierwszym roku studiów miałem w czasie wakacji poważny wypadek drogowy na rowerze. Groziła mi amputacja mocno potrzaskanej ręki. Pół roku przeleżałem w szpitalu. Uratowali mi tę nieszczęsną rękę, którą do dziś mogę podnieść tylko do wysokości barku. Jak widzicie więc nie było łatwo, ale udało mu się powrócić na studia i ukończyć kierunek jako jeden z najbardziej obiecujących studentów. Jeden z wykładowców od razu zaangażował go również do teatru. Dzięki temu od razu tak naprawdę mógł pracować w zawodzie. Jednak wcale nie było łatwo. Na znaczącą rolę musiał poczekać kilka lat. Śmiał się, że pech go nie opuszcza, bo kiedy dostał w końcu główną rolę, przedstawienie szybko zdjęto z afisza. Potem zaś za kolejną rolę krytyka wylała mu na głowę wiadro pomyj. Tak naprawdę po takim starcie wiele osób by się poddało, ale nie Roman Wilhelmi. Mimo że wcale nie było mu łatwo też w życiu prywatnym. W tym czasie Miał opuścić Warszawę, ale przez to, że został zatrudniony do Teatru Ateneum, pozostał w niej, ale nie miał tak naprawdę gdzie mieszkać. Pomieszkiwał więc w pomieszczeniu w teatrze, u znajomych. Wiele osób by się wtedy załamało, tym bardziej, że jak sam mówił, przez siedem lat nie miał na co zaprosić rodziców do teatru. Mimo to, że można powiedzieć, że nie od początku był odpowiednio wynagradzany za swoje zaangażowanie, ono nie słabło. Wiele osób uważało, że jest pracoholikiem i takiego samego zaangażowania wymagał też od innych, dlatego partnerem na planie bywał często trudnym. Depresyjny i wręcz płaczliwy w domu, kiedy przekraczał mury teatru z miejsca, programował się na sukces. Gdy wchodził na scenę, już po chwili wygrywała w nim spontaniczna energia. Pisze we wstępie do książki Roman Wilhelmi, biografia Marcin Rychcik. Nie było jednak tak, że po prostu był tak pewien siebie, że się w ogóle nie stresował. Wręcz przeciwnie, przez całą jego karierę przed występami zżerała go trema. Kopał i gryzł przez dziesięć dni, wspomina reżyser Maciej Domański. Wtedy właśnie pił, histeryzował, dochodził do wniosku, że w ogóle się nie nadaje do tego zawodu. To świadczyło o jego poziomie zaangażowania w to, co robi, oraz o odpowiedzialności zawodowej. To ciekawy rys jego charakteru, bo oznacza, że do samego końca, po wszystkich sukcesach, jako artysta ani trochę nie był bardziej pewny siebie. Jego trema była zdumiewająca, bał się, że nie podoła. Koledzy często go nie lubili, bo jak już wam wspomniałam, bywał mocno krytyczny. Kontakt z nim był trudny i zależał od jego zmiennego nastroju. Nigdy nie miał zastrzeżeń do swojej pracy, ale kolegów scenicznych potrafił zwyzywać od ostatnich mhm. Miał też obsesję, że ktoś może mu ukraść rolę, opowiada o przyjacielu Talar. No i oczywiście każdy pracowity aktor powinien w swoim życiu mieć chociaż jedną taką rolę, po której no nie będzie mógł ulicą przejść obojętnie. Nie znaczy to jednak, że taką rolę się uwielbia. Dla Romana Wilhelmiego była to rola oczywiście w serialu Czterej Pancerni i Pies. No jednak faktycznie szczerze jej nie znosił. Stałem się popularny, zna mnie każde dziecko w tym kraju, tyle że nie zupełnie o to mi chodziło. Owszem, cieszy mnie, że ludzie rozpoznają mnie na ulicy, że w warsztacie zreperują mi samochód na poczekaniu, a panienki w urzędach w podskokach pomogą w załatwieniu rozmaitych spraw. Gorzko podsumował tamten okres. No i faktycznie było tak, że jeszcze długo po zakończeniu emisji, zresztą ona jest do tej pory tak naprawdę wznawiana, ale jednak wiadomo, że ten największy boom był po pierwszej emisji serialu. Wilhelmi był zakładnikiem tej roli. Bano się, że ludzie nie będą w stanie sobie go przełożyć na inną rolę, bo za bardzo przyzwyczaili się do tej z Czterech Pancernych. Do Olgierda Jarosza. Ponoć już na planie bał się zaszufladkowania i nie mógł się doczekać, kiedy jego postać zostanie uśmiercona.
A kiedy później chciano, aby powrócił, jako brat bliźniak Jarosza, stanowczo odmówił, twierdząc, że wolałby zaangażować się w produkcję o większej wartości artystycznej. No ale właśnie w tym okresie, kiedy faktycznie ten jego największy koszmar się spełnił i telefon nie dzwonił, nie było propozycji aktorskich, mężczyzna coraz częściej zaczął zaglądać do kieliszka. I faktycznie później już za nim ciągnęła się łatka alkoholizmu, jednak jego bliscy i znajomi mówią, że nigdy nie był od niego uzależniony. Nie da się jednak ukryć i w wielu wywiadach sam Wilhelmi o tym mówił, że wysoko procentowe napoje nie są mu obce i często jakby spędza czas na ich spożywaniu. Ale wiele osób też mówi, że plotki o tym, jakoby był alkoholikiem, rozpowszechniali po prostu zazdrośni koledzy z pracy. Wiele się jednak o tym mówiło, że Wilhelmi miał wielki talent i przez to, że też był dość szorstki w obyciu, to no nie wszystkim pasował. Ludziom nie bardzo się składało w głowie, że można chlać do piątej nad ranem, a o dziesiątej być na próbie w pełnej gotowości. Dzisiaj pamiętają o jego szaleństwach, bo efektownie jest opowiadać wesołe anegdoty, aniżeli o jego rzetelności w codziennej pracy, wspominał z żalem reżyser Maciej Prus. No tak, ale popularność przyniosła mu rola w Czterech Pancernych. Nie zapominajmy jednak, że bardzo często na ekranach pojawiał się jako szwarc charakter, te najczarniejsze postaci, które zresztą bardzo sobie ukochał. To są świetne role, z aktorskiego punktu widzenia znacznie ciekawsze niż mdłe, zazwyczaj postacie bohaterów pozytywnych. Tu aktor ginie w cieniu ich zalet, postacie negatywne są lepiej napisane, bardziej złożone psychologicznie. Wcielając się w postać, która budzi odrazę, mimowolnie następuje próba obrony samego siebie, zdradzał Wilhelmi. Po Czterech Pancernych pojawiał się głównie w serialach dla młodzieży, takich jak Do przerwy jeden zero, Wakacje z duchami, Stawiam na Tolka Banana. W teatrze wreszcie dostawał natomiast ciekawsze propozycje. Z czasem jednak udało mu się przełamać złą passę. Pojawiły się znakomite role, Zaklęte rewiry, Dzieje grzechu oraz rola tytułowego Dyzmy w serialu. Co ciekawe, również tej roli, która do tej pory uchodzi za jego jedno z największych osiągnięć, początkowo w ogóle nie chciał przyjąć. Krąży plotka, że wzięto go wtedy podstępem. Wielu wiedziało, że nie znosi Jerzego Stuhra. Wypowiadał się o nim naprawdę, delikatnie mówiąc, nieprzyjemnie. No i kiedy usłyszał, że Stuhr może dostać tę rolę, to z miejsca się zgodził. Miał na koncie blisko sto siedemdziesiąt ról w teatrze, kinie i telewizji i w każdą z granych przez siebie postaci angażował się bez reszty. Nie potrzebował przy tym naukowych interpretacji literackich, pierwowzorów czy wiedzy o autorze, za to zawsze domagał się szczegółowych wskazówek od reżysera, jak ma budować swoją postać.
Ja bardzo bym Wam tutaj chciała zwrócić uwagę na rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty i tytułową postać w filmie Ćma. To była rola stworzona dla niego. Był w nią zaangażowany do samego końca, żył tą postacią także poza planem, nie odstępował jej nawet na krok. I na dziś to już koniec, koniec pierwszej części, ponieważ życie pana Romana jest tak bujne, że mimo że zawsze staram się zamknąć życie artystów, o których mówię w takiej pigułce, to tutaj naprawdę trudno mi było wyrzucić bardzo dużo cytatów historii, które na pewno warte są tego, by o nich wspomnieć. Dlatego zapraszam Was do części drugiej, która będzie no nie mniej interesująca, myślę, że dla wielu bardziej, ponieważ skupimy się na życiu prywatnym aktora, na jego związkach oraz na schyłku jego życia, kiedy niestety zapadł na chorobę nowotworową. Serdecznie Wam dziękuję za wszystkie komentarze, łapki w górę i subskrypcje. Jeśli jeszcze się nie subskrybujemy, to bardzo Was proszę, żeby to zmienić, bo naprawdę bardzo się cieszę, kiedy nas tutaj przybywa. Serdecznie Wam dziękuję jeszcze raz, no i do zobaczenia w następnym odcinku, który również poświęcony będzie temu właśnie aktorowi.